Jeśli naprawdę postępuję w prawdzie i miłości, nie będę nigdy tego żałować. Miłość i prawda nie oczekują niczego, same są dla siebie wartością. Ten, kto mówi, że zawiódł się na miłości i prawdzie, nie działał tak naprawdę ani z miłości, ani z prawdy. Działał z oczekiwań ego. Najprostszy, kochani, przykład. Najbardziej, naj, naj, najprostszy. I taki, który każdy z nas y, chyba zna. Y, Osoba, która pomaga, jeżeli to czyni w prawdzie, w swojej prawdzie i w swojej miłości, nigdy, przenigdy nie będzie miała żadnych oczekiwań. Jeżeli ja słyszę od kogoś, że y, ojej, ja tyle dałam, ja tyle pomogłam, a ta osoba y, nawet mi nie podziękowała, albo y, zachowała się w stosunku do mnie nieetycznie, nielojalnie, nie fair, y, albo w ogóle mnie olała i w ogóle, tak? Czyli jakby jest jakaś skarga w tym, jest jakieś niezadowolenie, jest jakieś rozczarowanie, to tam nie było prawdy ani miłości. Tam było ego. Ty nie pomogłeś, nie pomogłaś z miłości i z prawdy. Ty nie chciałaś dać drugiemu człowiekowi y, tego, co miałeś, miałaś w nadmiarze i czym chciałeś, chciałaś się podzielić. Ty zrobiłeś to dlatego, że miałeś na coś nadzieję, której sobie nie uświadomiłeś. Bardzo często to słyszę u ludzi, którzy mają y, taką niby drogę pomagania innym i nie potrafią jakby określić tego, ile dają z prawdy i z siebie i z miłości, a ile dają z chęci wymiany, zysku, yy, czy, czy chociażby z potrzeby bycia potrzebnym. Bo często też tak jest, że ludzie, którzy teoretycznie nie biorą za swoją pomoc pieniędzy, nie chcą żadnej wymiany, mówią nie, nie, ja to z czystego serca i w ogóle tutaj oddaję ci po prostu ostatnią koszulę i tak dalej. To kiedy ta osoba obdarowana w jakiś sposób zachowa się nie tak, jak ta osoba dająca chce, to jest tam rozczarowanie. Więc tak naprawdę tam nie było miłości do drugiego człowieka, nie było to działanie w miłości i w prawdzie, że tak, ja teraz chcę pomóc. Ja mam po prostu nadmiar, dzielę się. Dzielę się, żeby się nie zmarnowało, dzielę się, oddaję, bo to tak naprawdę drugi człowiek to, to tak naprawdę ja sam, tylko w innym ciele. Tam nie było tego, tam było oczekiwanie. Oczekiwanie na przykład bycia pomocnym, bycia potrzebnym, bycia ważnym, bycia dostrzeżonym, Tam różne są oczekiwania. Bardzo wiele osób, które pomagają teoretycznie, mają taki zawód związany z pomocą, bardzo często chcą pomagać, bo chcą się czuć ważni, bo nikt ich do tej pory nie zauważał, bo w dzieciństwie byli niekochani, niepotrzebni, odrzuceni i oni sobie tym kompensują. Tu pomagam, czuję się, albo na przykład y, myślą o sobie, że są źli. To też bardzo często jest. I takie pomaganie innym ludziom daje taką możliwość tej osobie, że a ja jestem taki dobry, ja tu pomagam na lewo i na prawo. Oczywiście to nie jest świadomie myślenie. To jest wszystko podświadome, tak? Dlaczego to się dzieje? Bo my nie oświetliliśmy tego swoją świadomością, nie zobaczyliśmy tego. Jak zobaczysz to w sobie, kiedy pomagasz naprawdę, a kiedy chcesz po prostu, żeby cię lubiano, żeby cię doceniano, żeby ktoś, albo na przykład uważasz, że jak nie pomagasz, to nie jesteś nic wart. Albo na przykład uważasz, że jak odmówisz, to cię ktoś nie będzie lubił. To jest też jakby pomoc, która jest warunkowana i to nie jest pomoc wtedy z miłości i z prawdy. Tam nie ma ani miłości, ani prawdy. Chyba że jasno i wyraźnie powiesz, że pomagam ci, ale oczekuję w zamian tego i tego. Czy się dogadamy? Wymieńmy się. Tak? Wymieńmy się jakimiś dobrami. Ja ci dam to, ty mi daj tamto. I to jest wtedy prawda. I wtedy sobie doskonale zdajesz z tego sprawę. Albo kiedy widzisz to, że okej, ja pomagam tej osobie, bo chcę, żeby ta osoba y, w jakiś sposób mnie gloryfikowała, w jakiś sposób uznała mnie za mocniejszą, lepszą. Ja miałam, y, pamiętam, że jeszcze w podstawowej szkole i w średniej miałam takie coś, że byłam dosyć nieśmiałą osobą. Y, Mało się odzywałam, byłam taka, no wiecie, no niezbyt wierzyłam w swoje możliwości. Y, I miałam właśnie taką, taki sposób na to, i ja sobie doskonale jako małe dziecko zdawałam z tego sprawę, że ja idę do słabszego od siebie, żeby w ten sposób wydobyć swoją moc. Ja idę tam pomóc słabszemu, podaję rękę słabszemu, bo ja się wtedy czuję lepiej, ja się wtedy czuję mocna, mocniejsza od tej osoby. Czyli znajdowałam sobie w, w życiu dużo słabsze osoby od siebie i, yy, i pomagając im, po prostu w jakiś sposób podwyższałam swoją samoocenę i mega sobie z tego zdawałam sprawę. Ja widziałam to dokładnie, co ja robię. I robiłam to dotąd, do, dopóki potrzebowałam takiego właśnie mm, takiego podniesienia samej siebie, tak? Dopóki nie zauważyłam, że ja tą moc mam, bez względu na to, czy ja ze słabszą osobą funkcjonuję, czy z mocniejszą. Dalej mam tą samą moc.
I nie ma to żadnego znaczenia. Bardzo często ludzie, którzy nie potrafią znaleźć tej swojej mocy, muszą w jakiś sposób zdegradować innych, żeby poczuli własną moc. I to są ci ludzie właśnie, którzy na przykład hejtują. No, jest, y, zrobię cię gorszym od siebie, wtedy ja będę czuł się dużo lepiej, tak? I to jest mega y, jakby takie trudne dla tej osoby. I, y, i takie, wiecie, z reguły ta osoba tego nie widzi. I to jest całe nieszczęście, bo gdyby ona to zobaczyła, to by widziała, że ona ma tą moc, bez względu na to, czy kogoś sprowadzi do funkcji podłogi, czy nie. Czy kogoś poniży, czy nie. Ona dalej ma tą samą moc, że nie potrzeba jakby się porównywać do nikogo. Że my mamy po prostu moc, jaką mamy, tak? Wszyscy mamy jednakową, be, taką, wiecie, no bezgraniczną wręcz, tak? Tylko my tego nie używamy. Gdzieś nas ktoś ograniczył w jakiś sposób i w dodatku wcisnął na, nam to w podświadomość jako program, który my teraz musimy odkodować. I jeżeli tego nie odkodujesz, to będziesz funkcjonować myśląc, że ty działasz z miłości. A tak nie jest, bo miłość daje wtedy, kiedy jest taka potrzeba. Po prostu jest, to nawet nie jest to odruch dawania, bo ja kiedyś myślałam też, że to jest odruch dawania, ale odruch dawania często jest spowodowany również jakimiś traumami z dzieciństwa i również jakimiś programami. To ym, ym, wtedy, kiedy my po, pomagamy z miłości, to my wiemy, że y, nie potrzebujemy za to nic. I tak naprawdę my tego w ogóle nie nazywamy pomocą, bo pomoc to jest, zobaczcie, to jest taka y, jakby właśnie pokazywanie, że ja jestem mocniejszy od ciebie. Czyli to jest dalej każda pomoc jakakolwiek, tak, jest właśnie takim pokazywaniem, ja jestem tutaj silny, mocny, kompetentny, lepiej wiedzący, bardziej doświadczony, a ty jesteś gorszy, więc ja pomagam tobie. Dawanie z miłości to jest dzielenie się. To nawet nie jest pomoc, tylko to jest właśnie dzielenie się. Bardzo często też mówimy na przykład, że zawiodłem się w miłości, zawiodłem się na miłości, ja już nikogo nigdy nie pokocham, ja już nigdy nie powiem prawdy, bo prawda boli kogoś, tak? I ja mam z tego powodu jakieś problemy.
Ale tak naprawdę, jak mówisz prawdę, to tobie jest wszystko jedno, czy ty będziesz miał z tego powodu problemy, czy nie. Prawda wyzwala, ponieważ prawdziwa prawda y, daje taką, y, jakby takie poczucie wolności. Ja mówię to, co chcę powiedzieć, to, co się wypowie tutaj, tak? Nie przepuszczam tego przez żadne programy i przez, przez żadne filtry, tylko powiem to, co chcę wypowiedzieć, to jest moja prawda i nie oczekuję, że ty ją zrozumiesz i że ty jakoś określon- w określony sposób zareagujesz i że ja będę miał z tego tytułu jakieś profity, bo to wtedy nie jest prawda, to jest wtedy jakaś wymiana handlowa. Ja ci powiem coś i oczekuję, że ty mi dasz coś innego. To samo jest z miłością. Ja cię pokocham w zamian za to, że ty mnie też pokochasz. Ja cię będę dobrze traktować, żebyś ty też mnie dobrze traktował. To jest cały czas wymiana i handel. I to jest, to jest z poziomu ego, to jest z poziomu umysłu. I to jest bardzo subtelne, bo kiedy przechodzimy na poziom serca i naprawdę żyjemy w miłości, to my dajemy tą miłość, którą chcemy dać w tym momencie, która do nas przychodzi i po prostu ona się wylewa z nas. I nie oczekujemy, że tam będzie jakaś reakcja, my po prostu to zostawiamy i idziemy. My nawet nie potrzebujemy wiedzieć, że to, nie potrzebujemy jakby pokazywać, że to my to daliśmy. To jest tak, jak czasami w jakiś sposób na przykład ym, kiedyś widziałam jakiś taki filmik, nie wiem, czy to była reklama, jakiś taki właśnie chyba chiński, że tam ktoś po prostu y, komuś włożył do torby pieniądze, dał tą torbę y, i po prostu odszedł i pozostał anonimowy. Dawanie w prawdzie i w miłości to jest anonimowe. My nie potrzebujemy nawet, żeby ten ktoś nam, y, nam w jakiś sposób y, dziękował, tak? I wiedział, że to my zrobiliśmy. My nawet sami sobie nie dziękujemy wtedy i nie gratulujemy i nie czujemy tego, że wow, ale ja jestem dobry po prostu, ale ja jestem zajebisty. Ja tutaj, prawda, dałem coś i jeszcze anonimowo i w ogóle to ja jestem po prostu mega. To nie komplet, kompletnie nie o to chodzi. Dawanie z miłości, jakby bycie w miłości, to jest po prostu pozwalanie na to, żeby ta miłość przez ciebie przepłynęła i nie zostawiła żadnego śladu w tobie. Żadnego, oprócz tego poczucia y, przyjęcia. My przyjmujemy tylko to, co dają. To jest bardzo subtelny poziom, bardzo. Y, I powiem wam szczerze, że ja rzadko też jestem na tym poziomie, żeby, żeby jakby mm, przeze mnie coś przepłynęło. Ja sobie zdaję sprawę, że jak ja pewne rzeczy robię, to czuję tą satysfakcję, że ja to zrobiłam. No ja przecież, no przecież to ja zrobiłam. Nie życie to zrobiło, nie przepłynęło przeze mnie dobro, tylko ja to zrobiłam. Ja już jestem tutaj taka duchowa, że ja już to zrobiłam. Zobaczcie, jak, jak trudno jest być w tej prawdzie. Trudno, a zarazem łatwo. Jak tylko wyłączymy umysł, to możemy się tam znaleźć, ale to jest mega trudno wyłączyć ten, ten umysł. On się nie chce wyłączyć, on tu będzie wchodził cały czas, on tu będzie cały czas y, eksplorował tą przestrzeń i będzie cały czas oceniał i cały czas będzie tutaj podbijał, że a, no ja jestem taka wspaniała, że ja tutaj coś zrobiłam. Super. Także kochani, y, no życzę wam tego poziomu i sobie też, y, bo jest to jakby zobaczenie tego, przede wszystkim zobaczenie tego, tej różnicy pomiędzy tym, kiedy ja jestem w prawdziwej prawdzie i miłości, a kiedy jestem w takiej, wiecie, miłości, którą umysł stworzył, tak? Bo na przykład wchodząc w jakiś związek, to my myślimy, że my kochamy. Nie, my się po prostu, my używamy drugiego człowieka do tego, żeby się poczuć lepiej. Bo my najczęściej chcemy, żeby ten człowiek przy nas był bez przerwy, czyli używamy jego. Używamy do tego, że bo my się dobrze w tym czujemy, no to użyjemy sobie tego człowieka, posadzimy go obok siebie na kanapie, weźmiemy go za rączkę, damy mu buzi i będziemy się dobrze czuć. A prawdziwa miłość nie stawia takich warunków. Ja mogę sobie kogoś kochać, a ten ktoś może sobie chodzić po świecie i robić co chce. On może być nawet z inną kobietą i mi to nie przeszkadza w ogóle w miłości. Więc jak można się rozczarować miłością? Rozczarować się możemy tylko swoimi oczekiwaniami. Nie możemy zrobić tego z prawdziwą miłością. Jeżeli kochamy, jeżeli jesteśmy miłością, jeśli pozwalamy, żeby ta miłość przez nas przepływała, to robimy dobrze wszystkim. Nie tylko nawet jednemu człowiekowi. Dobrze, mogłabym o tym jeszcze długo, długo rozmawiać. Zostawiam Was z tym przemyśleniem i z tymi, e, z tymi zagwozdkami. No i cóż, życzę Wam, żebyście byli w miłości, w przepływie miłości, a nie w, w tym, co my nazywamy tutaj na świecie miłością. Bo miłość romantyczna niestety nie jest miłością prawdziwą. Ona jest tylko ym, naprawianiem swoich ym, dawnych krzywd, które my y, w jakiś sposób potrzebujemy gdzieś tam sobie przerobić. Ale to jest też na osobny, y, na osobny pewnie podcast temat. Bo tak naprawdę zakochanie to jest tylko sygnał dla naszego organizmu, że ten człowiek, który tutaj stoi, do którego ja y, czuję zakochanie, to jest człowiek idealny do tego, żebym przerobiła z nim mamę i tatę. To jest dokładnie zakochanie. Dlatego właśnie ono jest takie silne, dlatego jest takie przywiązanie. Kochani, pozdrawiam.